Zanim kupisz Ghost of Yotei od chłopaków z gier wideo, no może być grubo. Ghost of Yotei ma w sumie, nawet chyba teraz już to można odpalać. Ja to odpalam w dzień, w którym wy oglądacie to na YouTubie, więc zapraszam na streama. Powiem wam tak już na samym początku. Ja wiem, że Ghost of Yotei to jest gra, która przychodzi do mnie na mój kanał z dramą. Dzisiaj pozwoliłem sobie odpalić, bo niektórzy streamerzy mieli do tego wczesny dostęp. Pozwoliłem sobie odpalić to Ghost of Yotei. No i wam powiem, że zobaczyłem coś takiego u Elijahs, no nie? I myślę sobie, kurwa, no nie, no nie zrobili tego. I to nie jest jakiś, wiecie, specjalnie wyselekcjonowany screen przeze mnie, gdzie siedziałem i tylko czekałem, aż ta gra będzie źle wyglądać. Nie, bez kitu, stary, to tak wygląda. Zobaczymy sobie zaraz, co chłopaki powiedzą na ten temat. Ja grę oczywiście kupuję. Ja wam tylko coś pokażę. Ja wam pokażę, to jest generalnie gra, która wyszła na tę samą platformę pięć lat wcześniej, nie? Teraz ja wiem, że o Jezu, znowu Kiszak zły porównuje wszystko do Soulsów, ale no jak to mogliśmy dostać pięć lat temu? Czemu Ghost of Yotei stary wygląda tak? Ja nie wiem, o co chodzi, serio, nie mam pojęcia, ale no nie staram się być na siłę jakoś negatywnie nastawiony do tej gry. Więc u mnie oczywiście, wiecie, będzie jak najbardziej obiektywnie i bez uprzedzeń. Chciałbym, żeby ta gra była dobra, ja bym chciał, żeby było jak najwięcej dobrych gier, ale no naprawdę przejrzyjcie sobie inne streamy na Twitchu, to tutaj jeszcze można powiedzieć, że może ktoś gra na niskich ustawieniach, ale to jest kurwa P S, tam będziesz miał dwa albo trzy różne tryby ustawień, nie? Więc no ja nie wiem. No poziom szczegółu i to jest pierwszy screen z Demon's Soulsów, który wpisujesz Demon's Souls in, in-game, no nie? A to? Ja nie wiem, ja nie wiem. No ale może faktycznie trafiłem na zły moment. Przekonamy się dopiero, przekonamy się, no nie? Dobra, Ghost of Yotei, zanim kupisz, let's go.
Witajcie w kolejnym odcinku Zanim Kupisz, gdzie przybliżamy wam najważniejsze informacje o głośnych grach jeszcze przed ich premierą.
O, Azur Goat.
Dziś na tapet wlatuje Ghost of Yotei od Sucker Punch Productions. Porozmawiamy sobie trochę o fabule, o tym, jak może wyglądać
No, bo tu to dobrze wygląda, nie?
gameplay i o wszystkich kontrowersjach, które ta gra zaliczyła jeszcze przed swoim oficjalnym debiutem. Ja jestem Azuravil, wy oglądacie gry wideo, no i pamiętajcie, żeby podbić ten materiał koniecznie.
O, nowy kadr, zajebiście!
No i co ja wam będę więcej mówił? Puszczamy intro i przechodzimy do konkretów, bo trochę się tego dzisiaj zebrało.
Pyryryry, Zajebiście nowy kadry. Kadry? K, K, K. Jak, jak można kadr zmniejszyć?
Ghost of Yotei to kolejna gra od Sucker Punch Productions, a więc ekipy, która stworzyła Ghost of Tsushima, a wcześniej odpowiadali za gry z serii Infamous oraz Sly.
Kaderek.
Mimo że gra dzieli część tytułu ze wspomnianą już wcześniej Tsushimą, to jest raczej czymś całkowicie niezależnym. Biorąc pod uwagę, że historia Jima Sakaia została w zasadzie w pełni zakończona, to wydaje się to rozsądnym posunięciem. W tym miejscu warto też wspomnieć, że sama marka Ghost ma naprawdę ogromny potencjał, bo właśnie Tsushima wydana w, w okolicach dwa tysiące dwudziestego roku do jesieni tamtego roku sprzedała się w nakładzie trzynastu milionów kopii.
Jest to naprawdę dość duży wynik, biorąc pod uwagę, że przez większość swojej obecności na rynku była ona dostępna tylko i wyłącznie na jednej platformie.
Uuu. Ogromny.
Z tego też powodu całkiem logicznym wydaje się, że Sony dało zielone światło na kontynuację. Ale czy po premierze firma dalej będzie tak samo zadowolona? No tego dopiero dowiemy się za jakiś czas. I ktoś może teraz zapytać, o czym w ogóle będzie Ghost of Yotei i jaka będzie dokładnie jego historia. Odpowiedź widzu jest prosta. Będzie to dość oczywisty motyw zemsty. Historia w grze będzie się dziać w roku tysiąc sześćset trzecim, czyli prawie trzysta trzydzieści lat po Tsushimie i przedstawi losy niejakiej Atsu, czyli najemniczki, która będzie miała rachunki do wyrównania z pewną grupą
Ej, jak myślicie, jaki będzie typowy segment komentarzy u mnie, jak ogram Ghost of Yotei i zwrócę uwagę na jakieś jej problemy, ją pod jakimkolwiek względem skrytykuję, że nie, po, że nie ograłem poprzedniej, nie?
przestępczą nazywaną Yotei Six. Ta żądza zemsty sprawia, że przybiera ona osobowość Onryo, czyli takiego ducha zemsty z japońskiego folkloru. A dlaczego w ogóle ona chce ich wszystkich zaciukać, zapytacie? No bo kilkanaście lat wcześniej owi przestępcy zabili jej rodzinę. No i wiecie, jest to motyw oklepany, żeby nie powiedzieć nudny.
Klisze w chuj.
W pewnym sensie naprawdę przywodzi mi na myśl to, z czym mieliśmy do czynienia w przypadku Naoe z Assassin's Creed Shadows.
No.
Mam tylko nadzieję, że tutaj ta historia będzie chociaż trochę bardziej dojrzała i miała trochę więcej sensu niż w grze od Ubisoftu. Cały ten motyw zemsty oznacza, że będziemy musieli tropić tych przestępców, śledzić i eliminować każdego z nich, a także osoby z nimi powiązane, aby wreszcie bohaterka osiągnęła oczekiwany spokój.
Brzmi jak Assassin's Creed nowy.
Może to być oczywiście podstawa do przedstawienia w ramach tej fabuły bardziej takiego szarego podejścia do kwestii zemsty i tego, że nie zawsze jest to najlepsze rozwiązanie. Wspomniana przeze mnie Tsushima potrafiła grać na takim kryzysie tożsamości głównego bohatera i może tutaj będzie podobnie, no w końcu Sucker Punch chyba nie zapomniała, jak się pisze przynajmniej poprawne scenariusze. Jeśli chodzi o samą lokalizację gry, no to tym razem trafimy w okolice góry Yotei w regionie Ezo, który właśnie w tamtych czasach nie należał bezpośrednio do szogunatu. To zaś sprawia, że jest to miejsce, gdzie grasuje całkiem sporo różnego rodzaju właśnie wyrzutków oraz ogólnie rzecz biorąc nieciekawych typów i to też ma być jeden z elementów, który ma stanowić tło dla całej fabuły. Oczywiście nie braknie też typowych zadań pobocznych, które mają dotyczyć towarzyszących nam N P C-ów. Ten wątek jest super, bo ja lubię poznawać dodatkowe historie postaci, z którymi wchodzimy w interakcję. To buduje oczywiście w grze takie dodatkowe poczucie, że ten świat jest głęboki i nie jest fasadowy. Jednak w Tsushimie to akurat było zrobione dość płytko i wcale tego poczucia głębi nie
Nie no, te kadry momentami w tej grze, serio, no wyglądają jak z P S cztery, kurwa, nie ma się co oszukiwać.
było w tych zadaniach dodatkowych. W zasadzie to robiło się je bardziej, żeby odbębnić jakiś tam procent skompletowania gry, niż żeby rzeczywiście poznać jakieś tam dodatkowe historie. Oczywiście nie braknie też takich mniejszych aktywności, jak obozowiska, które będzie można odwiedzać, żeby sobie na przykład na Shimensenie pograć, wizyty w onensach, czyli w takich jakby łaźniach, minigra ze ścinaniem bambusów też się pojawi, a także coś zupełnie nowego, czyli malowanie. Ja wiem, te aktywności brzmią dość specyficznie i może nie do końca pasują do takiej gry, gdzie głównym motywem jest zemsta, ale ja wiem chyba, co twórcy chcieli w ten sposób przekazać. Chodziło im o zbudowanie nie tylko świata, ale też bohaterki jako takiej, powiedzmy, typowo ludzkiej postaci, z którą łatwiej się może trochę utożsamiać i łatwiej rozumieć jej motywy. W końcu nie samą zemstą żyje człowiek i lubi sobie czasem, czy to pójść do łaźni, czy to sobie pograć na jakimś instrumencie, no okej, to jest fajne, tylko ja mam tutaj bardziej obawy dotyczące tego, jak bardzo monotonne to może być i jak pod koniec gry będziemy mieli już tego dosyć. Podsumowując ten wątek fabularny, można powiedzieć, że Ghost of
Bo im chodziło o zapchanie więcej czasu w grze. No te konsolowe gierki mają taką tendencję, nie? Wrzucenie ci pięciu różnych typów aktywności, a potem powtórzenie każdej aktywności dwadzieścia razy i do każdej dodanie pytajnika, nie?
Yotei zapowiada się jako gra, która będzie, no właśnie, bardzo mocną kopią tego, co oferowało Ghost of Tsushima. Jasne, będzie miała ona swoje autorskie elementy i to akurat bardzo dobrze, niemniej jednak tak jakby ten core, jeżeli chodzi o przedstawienie świata, aktywności oraz samą warstwę fabularno-narracyjną, zdaje się być dokładnie taki sam. Czy można powiedzieć, że jest to reskin? No, aż tak mocno bym nie mówił. Niemniej jednak rzeczywiście można powiedzieć, że twórcy tutaj poszli w pewnym sensie bardzo mocno utartymi schematami. No dobra, fabuła fabułą, ale warto sobie też porozmawiać o tym, jak będzie wyglądała warstwa gameplayowa. No i wiecie, o ile mówiliśmy w przypadku narracji i historii, że będzie to dość mocno zbliżone do tego, co oferowała Tsushima, tak gameplayowo będzie dokładnie tak samo.
Mhm.
Schemat rozgrywki nie będzie szczególnie odbiegał od tego, co znamy z poprzedniej odsłony.
<laughs>
Oznacza to, że nadal będziemy mieli akcyjniaka w otwartym świecie z perspektywy trzecioosobowej, który muśnięty został, ale tak naprawdę tylko tak odrobinkę muśnięty, systemami er pe gowymi. Całość opierać się będzie więc na podróżowaniu z punktu muśnięty systemami er pe gowymi.
Ej, ja...
Całość
Ja nie rozumiem, kurwa, kadry w tej grze są takie płaskie, to jest tak dziwne, gdzie tu jest jakikolwiek detal, serio, gdzie tu jest stary detal.
opierać się będzie więc na podróżowaniu z punktu do punktu, potyczkach, przerywniku filmowym w przypadku głównej linii fabularnej, no i tak w kółko, z dodatkowymi elementami właśnie takimi jak dodatkowe aktywności, zadania poboczne czy jakieś tam polowania. Nie jest to coś szczególnie odkrywczego, ale w przypadku Tsushimy sprawdzało się nawet dobrze, no tak do około sześćdziesięciu godzin na licznik i naprawdę do pewnego momentu to potrafiło dawać frajdę. Oby Tsushima, jeżeli już musi iść tymi schematami, nie była tak bardzo przeciągnięta, bo to jest chyba mój największy zarzut względem poprzedniej odsłony. No dobra, no ale skoro już będziemy musieli walczyć, no to do naszej dyspozycji twórcy oddali całkiem sporo wszelkiego rodzaju broni.
Poza taką zwykłą kataną będziemy mogli korzystać z odachi, czyli takiego japońskiego odpowiednika Zweihandera, Kusarigamy, czyli takiego haka z łańcuchem, a nawet broni palnej, no bo koniec końców mówimy o siedemnastym wieku.
Kusarigamy.
Nowe elementy wyposażenia będziemy też odblokowywać w miarę naszych postępów w grze, a więc aby odblokować wszystkie bronie, trzeba będzie się namęczyć i po prostu tą grę przejść.
Te przejścia w
Oczywiście wrogów będzie można eliminować na różne sposoby.
czarno-białe bardzo ładne.
I tak na przykład będziemy mogli sobie wparować w całą grupę przeciwników, rzucić w nich petardą i siekać
To ja lubię w tych starych, no, nowych akcyjniakach, no nie? Skaczesz na typa, zabijasz go z ukrycia, po czym zabijasz kolejnego, a trzeci stoi odwrócony i nic, nic nie usłyszał w ogóle, nie?
jednego po drugim na udeptanej ziemi. Możemy też ewentualnie po cichu zakraść się do
A tuż kiedyś nam jeden recenzent powiedział, że A I w grze jest głupie i przeciwnicy są otępiali, ale to dobrze, bo jest dzięki temu łatwiejsza.
obozów i eliminować jednego po drugim, aby ostatecznie dojść na przykład do bossa, z którym i tak będziemy musieli walczyć zapewne w tradycyjnej formule. I wiecie, a propos walki, przyglądałem się dość dużej liczbie materiałów, które gdzieś tam były udostępniane i dotyczyły Ghost of Yotei i to, co zauważyłem, to przede wszystkim kwestia tego, że no właśnie, ta walka wygląda niemal identycznie jak w Tsushimie. Chodzi mi tutaj właśnie chociażby o szereg animacji, które się pojawiają, głównie w przypadku katany, no bo w Tsushimie to była podstawowa broń, ale także zachowaniach przeciwników i tego, jak środowisko reaguje na nasze działania. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to dobrze, bo taką jedyną większą różnicą, którą zauważyłem, to jest większa płynność tych animacji. One przechodzą znacznie
Tu każdy atak musi się świecić na czerwono, w sensie, no nawet w Sekiro masz świecące ataki, Mikiri i takie rzeczy, ale że każdy atak się już świecił, to to jest tak, to mi to tanizną wieje.
lepiej niż w Tsushimie. To jest taki drobny detal, ale przez to też mam wrażenie, ta walka wydaje się nieco szybsza. Czy jest to dobre rozwiązanie? No pewnie tak, no w końcu musieli dodać coś nowego. Ale z drugiej strony, no nie wiem, czy nie będzie to dla osób, które niedawno grały w Tsushima czymś, co sprawi, że oni się od tej produkcji odbiją. Ciekawą różnicą, którą udało mi się wyhaczyć, jest to, że jeżeli będziemy poważnie zranieni po jednym potężnym ataku, to Atsu upuści broń i trzeba będzie ją podnieść. To sprawia, że no właśnie, no dostajemy dodatkową karę i gra wymaga od nas na przykład przejścia w większą defensywę. To jest akurat spory plus, ale spokojnie.
Mhm.
W drugą stronę też będzie to działało dokładnie tak samo, więc jeżeli my kogoś dość mocno uderzymy, no to ta postać też upuści broń i na przykład będziemy mogli skutecznie ją tam gdzieś dziabać.
Kajtowanie.
A, no i oczywiście będzie też wilk, który pojawił się już na pierwszym trailerze i z tego, co udało mi się zauważyć i z tego, co się dowiedziałem, no to on będzie pełnił formę takiego wsparcia właśnie dla Atsu. Ale jak on dokładnie działa, no to właśnie, no tego dowiemy się po premierze. Inną ciekawą mechaniką, którą deweloperzy zaimplementowali do gry, jest system przesłuchań, który ma nas kierować na nowe rewiry,
Kurwa, ty, ale mocny materiał, w sensie multum informacji. Tu jest Azur, giga dobrze go ogarnął.
odkrywać przed nami kolejne karty śledztwa, gdzie czekać będą na nas na przykład dodatkowe wyzwania. Raz będą to jakieś zasadzki, innym razem przedzieranie się przez jakieś tam tabuny wrogów. Wszystko to ma nas doprowadzić na przykład do rozwiązania jakiegoś konkretnego elementu śledztwa, które prowadzimy.
I powiem wam, że to jest akurat całkiem ciekawe, tylko no oby to nie było tak toporne i wybitnie liniowe, jak z reguły w zwyczaju mają to gry od Sony, bo naprawdę to ma potencjał na taką fajną quasi-R P G-ową mechanikę, którą będzie można się bawić i będzie to miało też potencjał na jakieś tam kolejne przejścia na przykład. Oczywiście, jeżeli chodzi o poruszanie się, no to do gry wróci hak z linką, który posłuży nam do skutecznego docierania w trudno dostępne obszary, a tymi najczęściej będą na przykład jakieś kapliczki, które będą zapewniać nam dodatkowe umiejętności pasywne z kilku mini drzewek, które będą dostępne w grze. Gameplayowo Ghost of Yotei będzie takim typowym akcyjniakiem, który rzeczywiście będzie jeszcze stawiał na takie bardzo filmowe akcenty, będzie zawierał w sobie takie quasi-R P G-owe właśnie elementy. No i cóż, no, jeżeli ktoś lubi tego rodzaju gry, jeżeli kogoś Tsushima na przykład przekonała do siebie te kilka lat temu, no to pewnie w Yotei będzie czuł się dokładnie tak samo dobrze. Pozostaje tylko pytanie, czy no właśnie, nie będzie to znowu kolejna przeciągnięta gra od Sucker Punch, która po
Się wydaje, że tutaj pojawia się taki dyskurs, który jest na tyle ciekawy, że zauważcie, że nawet ja ostatnio mówiłem o tym, że brakuje nam dzisiaj w gamingu umiejętności recyklowania starych tytułów, czyli wzięcia działającej formuły i lekkiego jej podrasowania i sprzedania tego raz jeszcze. Dokładnie w takiej samej formie, jak na przykład zrobił to Fallout dwa z Falloutem jeden, Fallout New Vegas z Falloutem trzy, prawda? I przykładów takich gier kiedyś starych, gdzie dosłownie kolejna część była bardzo podobna do jedynki, jest bardzo, ale to bardzo dużo, które po prostu brały już grę na odpowiednim silniku, sporo rzeczy było zaimplementowane i tą grę się rozwijało tak bezpiecznie, ale przede wszystkim się rozszerzało. No nie wiem, no nawet Gothic dwa i Gothic jeden jest świetnym przykładem tutaj, prawda? Ale kwestia jest taka, że no nie zawsze to działa, bo są gry, które są na przykład bardzo powtarzalne i taki, no na przykład ja nie grałem w Ghost of Tsushima, ale bardzo dużo osób mówiło faktycznie w Ghost of Tsushima, że jest to problematyczne, że no na pewnym etapie ilość tych samych elementów gameplayowych zaczyna się tak ze sobą zazębiać, że to nudzi i zaczyna irytować. I teraz pytanie, jeżeli mieliśmy jedną grę, która to zrobiła i nagle robimy i recyklujemy to w drugiej części i znowu wracamy do takiej powtarzalności, to czy jest to dobre rozwiązanie, no nie? Bo po to bazujemy na tym pierwowzorze, żeby wiedzieć, co ulepszyć. Więc no generalnie Ghost of Yotei powinno być lepsze niż Ghost of Tsushima. Jeżeli zastosowalibyśmy taką formułę, to oczekiwałbym tutaj upgrade'u, prawda? Tak jak Diablo dwa było sporym upgrade'em względem Diablo jeden, tak jak Fallout dwa było sporym upgrade'em względem Fallouta jeden, tak samo jak było z Gothiciem, czyli wyciągnięcia nauczki, wyciągnięcia lekcji i pójścia dalej. No tak w tym przypadku zastanawiam się, czy, czy ta gra faktycznie to dobrze zrobi, czy nie skończy się to na, na takim klasycznym reskinie i pójściu po łatwą kaskę, nie?
sześćdziesięciu, siedemdziesięciu godzinach będzie po prostu nudzić. Bo jeżeli tak, no to wychodzi na to, że ci deweloperzy niczego się nie nauczyli po Tsushimie. No i dobra, jeżeli już porozmawialiśmy sobie zarówno o fabule, jak i o gameplayu, no to teraz możemy przejść do tych wszystkich innych, ale równie ważnych informacji na temat tej produkcji, a tego też się całkiem sporo uzbierało. Jedną z takich ciekawszych rzeczy, która nie dotyczy bezpośrednio gameplayu, a raczej takiej warstwy wizualnej, jest to, że w grze dostępnych będzie kilka trybów obrazu, które wzorowane będą na przykład na kadrach Akiry Kurosawy, czyli słynnego japońskiego reżysera.
Mhm. To fajne.
Dodatkowy tryb opracowany został we współpracy z innym filmowcem, czyli Takashi Miike. Ten tryb ma być bardziej surowy i stawiać na takie większe zbliżenia podczas walki, dodając im większej dynamiki. Będzie też taki dodatkowy trzeci tryb
O Jezu, ty, jak ja teraz skrytykuję tą grę za jakieś kadry, to się okaże, że w złym trybie gram. To mi napiszcie od razu w komentarzach pod tym filmem, w jakim mam trybie grać.
stworzony przez Shinichiro Watanabe, który nie zmienia kadrów, ale podmienia oryginalną muzykę z gry na takie bardziej delikatne lofi bity. I szczerze powiedziawszy, to jest... To wygląda jak mem, ale żeby wam to najlepiej zobrazować, to puszczę wam teraz fragment, no i ocencie sami.
<laughs> To beka chyba, nie?
Oczywiście z racji tego, że Ghost of Yotei jest grą, która wychodzi ze stajni PlayStation, no to przy okazji premiery wypuszczona została limitowana edycja padów oraz paneli bocznych do P S pięć Slim i Pro. No i ktoś może teraz zapytać, a co ze standardowym
Jezu, te panele boczne do P S A, to to dosłownie możesz, obstawiam, kupić na Temu za dwa złote nakładkę, nie?
padów oraz paneli bocznych do P
Albo naklejkę. To jest tak potrzebne.
S pięć Slim i Pro.
A to ma pewnie limitowaną edycję i kosztuje pięćdziesiąt dolków, jak nie sto.
No i ktoś może teraz zapytać, a co ze standardowym P S pięć? A no odpowiem krótko, gówno, Sony nie wypuściło dla was żadnego panelu, biedaki. Trzeba kupić nową konsolę, jak chcecie mieć ładniejszy panel boczny. Ciekawostką jest też to, jaki budżet miało Ghost of Yotei, skoro Tsushima, która okazała się takim hitem, miała go w wysokości sześćdziesięciu milionów. No i tutaj pojawiły się na przestrzeni czasu różne spekulacje. Jedni mówili, że wzrosło do stu milionów, inni mówili, że nawet dwieście, a odpowiedź jest troszkę bardziej zaskakująca, bo budżet na stworzenie Ghost of Yotei to dokładnie sześćdziesiąt milionów, czyli tyle samo, ile w przypadku Tsushimy. Brian Fleming z Sucker Punch
Ty, ale bez kitu, jak Sony, takiego swojego głównego pretendenta do ich najlepszej albo ich największej gry w tym roku, tak mi się wydaje. Nie wiem, zastanawiam się jeszcze, co od nich wyszło takiego bardzo dużego. Wydaje na to sześćdziesiąt milionów, to dobrze zarządzają tymi pieniędzmi, tak mi się wydaje. Co prawda narobią grę na podstawie poprzedniej, więc sporo rzeczy naprawdę no, było tutaj już gotowe i oni na sto procent bazowali i zaczęli pracę na, wiesz, na działającej Tsushimie i sobie stopniowo podmieniali rzeczy, bo bardzo często się tak robi. Się wydaje, że chyba nawet w C D P się jakiś ziomeczek wypowiadał, na ten temat, no nie? Że jak robili Wiedźmina, tego pierwsze robili na poprzednich modelach z Wiedźmina, żeby już były jakieś takie placeholdery i potem się to stopniowo podmienia, podmienia, podmienia. No ale sześćdziesiąt milionów przy grze, gdzie poprzednia odsłona sprzedała trzynaście milionów kopii, no to to pachnie świetnie pieniędzmi, nie? No kurwa, genialnie to pachnie. To wygląda jak przepis na sukces, nie?
Stwierdził, że jego studio nie potrzebuje więcej kasy, bo Ghost of Yotei będzie grą bardzo podobną rozmiarowo właśnie do Tsushimy, a samo studio także niespecjalnie się rozrosło. I wiecie co, to stoi w dość ciekawym kontraście do takiego Spider-Mana od Insomniac Games, którego pierwsza część kosztowała dziewięćdziesiąt milionów, a dwójka już ponad trzysta. Jak widać, da się optymalizować
O kurwa, ale wywalili koszty, no nie? Ale to widzicie, wyciągają lekcje, no.
koszty i nie przepieprzać tego siana na różne jakieś tam głupoty. Widocznie trzeba tylko chcieć. A, no i jeszcze taka krótka informacja, bo w momencie nagrywania tego filmu spadło embargo na recenzję Ghost of Yotei na całym świecie. No i gra w serwisie Metacritic może pochwalić się oceną na poziomie osiemdziesięciu siedmiu punktów.
Każda tyle dostaje.
Jest to wysoki wynik, ale pamiętajcie, to są recenzje i do nich jednak warto podejść z dystansem.
No pre-orders.
Najlepiej ograć tę grę samemu, ewentualnie poczekać na werdykty innych graczy, którzy zdecydowali się ograć ją na premierę.
Nie, pa, same setki, kurwa. Pa ile setek?
W ten sposób najlepiej będzie ocenić, czy ta gra będzie rzeczywiście dla was. No i dobra, moi kochani, odwlekałem to jak mogłem, ale teraz musimy sobie porozmawiać o aferach, które gdzieś tam pojawiły się wokół Ghost of Yotei. I szczerze powiedziawszy, to tak sobie sprawdzając je wszystkie jeszcze raz i analizując, to naprawdę każda kolejna afera jest coraz bardziej głupia.
Gra bez błędów, no jak ma setkę, no.
Zaczęło się oczywiście od tego, że główną bohaterką jest kobieta, no i wiadomo, woke, woke, woke i wojenki kulturowe. I wiecie co, no akurat tego no, nie rozumiem tej afery, bo osobiście wychodzę z założenia, że jeżeli postać jest dobrze napisana, to nie ma znaczenia, jakiej jest płci.
Wymieńcie najlepszą postać kobiecą stworzoną w gamingu. Kreja z Kotora wymiata wszystko. Orin z Baldur's Gate'a trzy. I zastanawiam się, jaka by była trzecia. Gadaliśmy kiedyś o tym, na pewno podawałem jakieś świetne postacie kobiece. Kogo bym wymienił trzeciego? Kogo wymieniłem ostatnio trzeciego? Wy więcej pamiętacie niż ja. No właśnie, to może jestem uprzedzony, jak nie potrafię trzech kobiet wymienić. Kerrigan może. O, to dobre też. Nie no. Jezu, zapomniałem. No przecież Sylwia. O Jezu, Sylwia, Sylwia, Sylwia. Zapomniałem o tobie, jak ty byłaś dobrze napisaną postacią, ale niestety musieli cię skupić.
I szczerze powiedziawszy, to jeżeli ktoś zwraca uwagę
O Jezus, Dark Messiah, bez kitu. Jak ona się nazywała, to z Dark Messiah?
akurat na to, jakiej płci jest bohaterka w grze, no to nie wiem, to może warto, nie wiem, zmienić zainteresowania. No ale wiecie co, dobra, idźmy dalej, bo faktycznie im dalej będziemy szli w las, no to tym się robi naprawdę grubiej.
Zana.
Skoro już porozmawialiśmy sobie właśnie o bohaterce, to teraz porozmawiajmy sobie o aktorce, która wciela się w postać Atsu. Bo tutaj to już jest naprawdę całkiem Dobra, jest po prostu dziwnie. Sucker Punch Productions, wybierając aktorkę do roli Atsu, zdecydowało się na Erikę Ishii. Jest to kobieta, która jest zadeklarowaną członkinią organizacji Antifa. I znowu, wiecie, czyjeś poglądy, preferencje, to raczej dla mnie żaden problem, o ile mnie one w żaden sposób, powiedzmy, nie biją, nie urażają. No, nie mam z tym generalnie żadnego problemu. Tylko że problemem jest to, że ona rzeczywiście czasem lubiła palnąć taką srogą głupotę. Dobrym przykładem jest chociażby to, jak chciała chociażby zlikwidować policji, bo w jej opinii są to bandyci i w ogóle uciskają oni zwykłych obywateli. To jest, to jest odważne stwierdzenie, umówmy się. To jest odważne stwierdzenie, głupie, oczywiście głupie, ale przy okazji, no nie wiem. No dobra, umówmy się, że żeby coś takiego napisać, naprawdę trzeba być na swój sposób odważnym, albo skrajnie głupim w sumie.
No ona jest J P na sto procent, no.
Dobra, nieważne. Innym przykładem jej światłego intelektu i błyskotliwych opinii jest jej wpis, w którym stwierdziła, że nie potrzebuje ona, ale też w ogólnym rozumieniu cała gra, pieniędzy od ludzi, którzy wspierają amerykański ruch MAGA. I no, wiecie, no, nie wiem, czy takie rzeczy powinno się na jakimś tam etapie marketingowym mówić, bo zawężacie sobie grono potencjalnych klientów i no, ostatecznie na przykład za jakiś czas możecie nie dostać kolejnego angażu, bo pieprzycie głupoty.
Bo...
Ale dobra, wiecie, wybór głównej bohaterki i te wszystkie wykwity, które Erika sobie tam pisała, to nic przy tym, co pojawiło się dopiero ostatnio. Tutaj już naprawdę robimy odwiert do takich największych meandrów głupoty i naprawdę, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, jeżeli nie interesowaliście się tematem, to nie wiem, usiądźcie, złapcie się czegoś, bo tu już naprawdę będzie grubo. Na samym dnie absurdów i głupoty, jakie gdzieś tam wytoczyły się przy okazji promocji Ghost of Yotei, czeka na nas niejaka Drew Harrison, czyli jedna z deweloperek Sucker Punch Productions i absolutnie genialnie głupi wpis, który wrzuciła po tragicznej śmierci prawicowego aktywisty Charlie'ego Kirka. Wiecie, ja też tu nie chcę politykować, od tego macie inne kanały, innych twórców, no ale to, co zrobiła ta kobieta, to już jest taki publiczny sabotaż swojej firmy i projektu, przy którym pracowała. No bo umówmy się, kto normalny publikuje takie posty i to jeszcze przed premierą gry, nad którą pracuje od kilku lat.
To prawda.
Tak spektakularnego pokazu głupoty, braku instynktu samozachowawczego, jakiegoś takiego, nie wiem, zacietrzewienia nie widziałem naprawdę od bardzo dawna, a przypominam wam, że ja głównie mówię o branży, która produkuje gry i takich ludzi jak ona jest no dość dużo, chociaż nie no, większość z nich jest mniej głupia. Niemniej jednak chodzi mi o to, że deweloperzy też czasem potrafią pieprznąć jakąś głupotę. Ale nie widziałem jeszcze, żeby ktoś pieprznął głupotę tak dużego kalibru.
Oczywiście kobieta została zwolniona z Sucker Punch, ale oburzenie ludzi, którzy zarówno popierali tego Kerka, jak i ludzi, którzy po prostu mieli jakkolwiek poczucie godności i smaku, było tak duże, że no cóż, dość dużo osób powiedziało, że bojkotuje tę grę, nie będzie kupować Ghost of Yotei, nawet jeżeli oni zwolnili tą deweloperkę.
Prawidłowo.
E, ja się nie dziwię, szczerze powiedziawszy,
No pokłosie tego było też takie, że na State of Play nie pokazali Ghost of Yotei. Coś dziwne, nie? Że chwilę przed premierą gry Sony totalnie milczało z jej dodatkową promocją, no i pewnie było to faktycznie tym wywołane.
bo można zakładać, że nie tylko ona w tym studiu ma takie poglądy. Zresztą ona też nie wyraziła żadnej skruchy po tym zwolnieniu, powiedziała, że zrobiłaby to jeszcze raz. Whatever. Generalnie rzecz biorąc, bardzo brzydka, bardzo śmierdząca sprawa, która podejrzewam, że może dość negatywnie wpłynąć na P R, sprzedaż i ogólny odbiór tej gry. Czy rzeczywiście tak będzie? No tego się przekonamy, jak kiedyś dowiemy się, jakie wyniki sprzedażowe wykręciło Ghost of Yotei. No, niemniej jednak mam wrażenie, że smród związany z tym wpisem będzie się za tą grą ciągnął jeszcze przez długi czas. I tym niezbyt przyjemnym i skrajnie głupim akcentem dojechaliśmy do końca tego materiału.
Fajny materiał, kurwa.
Dowiedzieliście się z niego, o czym będzie Ghost of Yotei i czego spodziewać się pod względem gameplayowym.
Gigarzeczowy, multum informacji. Propsy w chuj dla chłopaków.
Dowiedzieliście się też o aferach oraz o takich wszystkich rzeczach, które rzeczywiście warto mieć gdzieś tam na uwadze, jeżeli chodzi o tą nadchodzącą premierę. Ja się będę z wami powoli żegnał, odsyłam was też do ostatniego materiału, który pojawił się tutaj na naszym kanale, link do niego macie tutaj gdzieś, gdzie go paluszkiem wskazuję. Pamiętajcie też proszę, żeby podbić ten materiał, nam to naprawdę bardzo mocno pomaga. I co? Słyszymy się już niebawem w kolejnym materiale, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!
No, następnego, fajny materiał, serio zajebiście.